Witam, tutaj Piotr Kowalski, Goldco S A. Oto sztabka złota typu Combibar o masie pięćdziesięciu gramów z niemieckiej mennicy Heimerle Meule. To jedyne takie rozwiązanie wśród sztabek dostępnych na rynku, które umożliwia łatwe oddzielenie od kilkudziesięciogramowej całości zaledwie jednego grama złota lub jego wielokrotność. Dlatego sztabka taka to doskonałe uzupełnienie portfela inwestycyjnego na naprawdę ciężkie czasy w rodzaju wojny, kataklizmów naturalnych, kiedy nie ma energii elektrycznej, nie działają bankomaty i system bankowy, a także na czas zawirowań gospodarczych i na przykład reform walutowych. Wielki atut tej sztabki to łatwość podziału, bo jednogramowe części oddzielają się od pozostałej całości jak kostka czekolady od całej tabliczki. Dzięki temu na przykład w trudnych czasach będzie można wymienić jednogramową część na żywność bez konieczności pozbywania się od razu na przykład całej monety o masie jednej uncji. Wielkim atutem tej sztabki jest również cena, która kształtuje się znacznie korzystniej niż w przypadku zestawu pięćdziesięciu sztuk sztabek o masie jeden gram każda. Głównie dlatego, że kupujemy całą pięćdziesięciogramową sztabkę, ale jednak cały czas mamy możliwość jej podziału na pojedyncze sztuki o masie jeden gram każda. Dodatkowo mennica Heimerle Meule postąpiła dość sprytnie, zapewniając tej sztabce stempel probierczy mennicy akredytowanej przez londyńską giełdę złota. Ponieważ na sztabkach znajduje się stempel szwajcarskiej mennicy Valcambi, która to taką akredytację posiada. Zatem w sztabce tej kumuluje się kilka pozytywnych czynników, które sprawiają, że jest ona najlepszym wyborem dla tych, którzy chcą się ubezpieczyć na te najcięższe czasy, które z większym lub mniejszym prawdopodobieństwem mogą nadejść. Odwiedź stronę goldco kropka p l, aby dowiedzieć się więcej szczegółów o sztabkach złota Combibar, a także zapisz się na nasz biuletyn inwestycyjny, który umożliwi Ci pobranie bezpłatnego poradnika, jak rozpoznawać autentyczność złotych sztabek i monet. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Kowalski.